Nie wiem jak wy, ale ja pamiętam takie czasy, kiedy w szkole egzekwowało się wiedzę siłą. Jedna z moich nauczycielek, którą zresztą bardzo szanuję, miała taki zwyczaj, że na początku każdej lekcji wywoływała kogoś do odpowiedzi. Jeśli nie umiał, hmm, były dwie opcje. Można było od razu dostać dwóje do dziennika, albo trzy uderzenia kijem na cztery litery na oczach całej klasy. Hmm, to naprawdę bardzo bolesne było i nie pytajcie, skąd wiem. Ale ciekawe, że nikomu z nas nie przyszłoby do głowy, żeby pójść i poskarżyć się rodzicom, bo jakoś intuicyjnie czuliśmy, że zarówno nauczyciele, jak i rodzice grają w jednym zespole wychowawców, którzy nas kształtowali. Hmm. Dzisiaj trochę zmieniły się chyba realia, bo wydaje się, że cała odpowiedzialność za wychowanie wróciła do rodziców. No, po szkole chyba nie można się już wiele spodziewać. W każdym razie to chyba dobrze, bo to jest pierwszy przywilej i jednocześnie obowiązek rodziców wychowywać swoje dzieci. Oczywiście wychowanie samo w sobie to nie jest łatwy, lekki, przyjemny proces. Chyba już dawno pożegnaliśmy się z ideą bezstresowego wychowania. No ale właśnie, to nie jest przyjemny proces, bo trzeba stawiać dzieciom granice. Czasem trzeba im różnych rzeczy zabraniać, a one właśnie mają inny scenariusz na to, jak być szczęśliwymi. I tutaj konflikt interesów i tak dalej, ale rodzice wiedzą więcej. I to umówmy się, pewnie też nie jesteście rodzice szczęśliwi z tego powodu, że musicie czegoś dzieciom zabraniać, ale wiecie, że to się dzieje w, w trosce o ich dobro. One postrzegają to w danym momencie inaczej, jako bariery, jako przeszkody, jako no, po prostu opresję wręcz, ale wy wiecie lepiej i wiecie, że zasady, bariery, granice posłużą im kiedyś ku dobremu, bo się rozwiną wewnętrznie i kiedyś będą po prostu dojrzałymi ludźmi. Po co o tym mówię? Hmm, dlatego, że w dzisiejszym drugim czytaniu jest mowa o wychowaniu jako żywo i z tą wiedzą będziemy o wiele lepiej mogli sobie to drugie czytanie przyswoić. Otóż autor listu do Hebrajczyków mówi do swoich adresatów, którzy jeszcze do niedawna byli wyznawcami judaizmu, teraz są chrześcijanami, no i już zaczynają się pierwsze zniechęcenia, pierwsza frustracja. Miało być tak fajnie, a już się dzieją różne rzeczy, prześladują nas. Na razie białe prześladowania, ale umówmy się, miało być dobrze. A co? Autor tego listu mówi do nich: chwileczkę, chwileczkę. Czyżbyście nie pamiętali tego, co w naszej dawnej religii było fundamentem, musar tej zasady wychowania w dyscyplinie? Czy macie pretensje do własnych ojców, że wielu rzeczy wam zabraniali, że karcili, że, mm, że wychowanie nie było koniecznie przyjemnością dla was, ale że ostatecznie no, wyszliście na ludzi? Przecież zawdzięczacie to swoim rodzicom, prawda? Nikt z was nie ma pretensji do tego, że o to, że rodzice trzymali w domu dyscyplinę, że wpajali wam pewną dyscyplinę, którą teraz wy żyjecie, mimo że już nikt nie patrzy.
I jeśli dołączyliście do nowej rodziny dzieci Bożych, nazywacie Boga swoim Ojcem, no to przez analogię macie pretensje, że was wychowuje. Autor listu do Hebrajczyków pokazuje te wszystkie przykrości, te wszystkie przeciwności, którymi, z którymi musieli mierzyć się jego adresaci, pokazuje jako właśnie Boże wychowanie. Przyznaję, że w tym tekście jest sporo takich słów, które mogą nas przytłoczyć. Karcenie, nawet chłostanie, napominanie i tak dalej. Oczywiście trudno dobrze to wszystko przetłumaczyć. Te słowa mogą budzić w nas dyskomfort, ale tak naprawdę chodzi o jedno wielkie wychowanie ku temu, żeby wychowankowie byli ludźmi no, głębokiej, głębokich realiów, żeby mieli w sobie po prostu ten dyszel w głowie, który pozwoli im lepiej żyć. Wasi ojcowie, mówi um, autor, ojcowie ziemscy przygotowali was do życia tutaj na ziemi. Bóg, który jest ojcem, który też szlifuje wasze charaktery, przygotowuje was do jeszcze czegoś innego, do głębszej relacji z sobą samym. Bo przeciwności rodzą charaktery. No i co tu dużo mówić. Im więcej przeciwności, tym bardziej jesteśmy na nie ostatecznie uodpornieni, czy umiemy sobie lepiej z nimi radzić. Hmm, tak to działa, że jak mówił klasyk, sukcesy nie uczą niczego, a przeciwności, porażki są bezcenną lekcją życia, jeśli tylko zechcemy ją wziąć. I w drugiej części tego dzisiejszego fragmentu słyszymy taki też bardzo obrazowy, obrazowy apel. No i pokrzepcie osłabłe ramiona, te ręce opadłe, te kolana zgięte. To jest obraz ludzi, którzy mówią, ojej, znowu nam się nie udało. Znowu. Ludzi, którzy po prostu użalają się nad sobą. I mówi do nich autor, wyprostujcie się, proszę bardzo, ramiona, proszę, tu prosto idziemy, macie przestać się nad sobą użalać, bo to nie sprzyja ogarnięciu się. Tylko spójrzcie na to wszystko, co się dzieje, jako szansę na pewien rozwój. Gdybyście nie mieli tych przeciwności, jak moglibyście wiedzieć, że, <laughs> że się rozwijacie? I no, ogarnijcie się dla własnego komfortu i także jako przykład dla tych wszystkich, którzy nie mają w sobie tyle siły, żeby się pozbierać. Czyli nie użalajcie się nad sobą. Nikt nie mówił, że będzie lekko, <laughs> a to, że są przeciwności, to jest naturalna kolej rzeczy. Jesteście w rodzinie Bożej, Bóg was kształtuje. W podobnym tonie mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii.
Jak czytamy, szedł właśnie do Jerozolimy i ktoś rzucił takie hasło. Czy to prawda, że tylko nieliczni będą zbawieni? Nie wiadomo, dlaczego akurat tak chciał zagadnąć Jezusa. Być może wcześniejsze Jezusowe nauki no, wbiły go w pewien dyskomfort. Być może już zauważył się po stronie tych, którzy no, niekoniecznie rokują, gdy chodzi o zbawienie. W każdym razie no, zadał takie pytanie, a Jezus nie odpowiada wprost. Tylko mówi, jakby chciał powiedzieć, zamiast zastanawiać się, czy nieliczni, czy liczni, czy ktokolwiek, to raczej pilnujcie tego, żeby każdy z was był tym, który, jakby to powiedzieć, jak go drzwiami wyrzucą, to przez okno wchodzi. Stąd ten idiomatyczne wyrażenie na początku, bądźcie tymi, usiłujcie wchodzić przez ciasne drzwi. To tak jakbyśmy po prostu kombinowali, drzwi są uchylone, wiadomo, że się nie zmieścimy, ale kombinujemy na wszystkie sposoby, jakby to zrobić, żeby się znaleźć w środku. Przeciwności obrazują, obrazowane tymi właśnie ciasnymi drzwiami, przeciwności nie mogą nas zniechęcić. One nas powinny po prostu nauczyć myśleć, jak ostatecznie do celu dojść, jak znaleźć się wewnątrz. To bycie wewnątrz jest kluczowe, bo w dalszej części tego, tego, tej, tego fragmentu ewangelicznego słyszymy o tych wszystkich, którzy stoją gdzieś na zewnątrz, w pozycji recenzentów i którzy w odpowiednim momencie, jak już drzwi zamknięto, oni pukają do domu i mówią hello, ale myśmy cię znali przecież, przecież jadaliśmy z tobą, przecież poklepa- poklepywaliśmy cię po ramieniu, przecież... A, a gospodarz mówi, ale przepraszam, ja was nie znam, proszę mi stąd y, się, y, y, <laughs> proszę mi stąd odejść. Nie znam was, ponieważ wy nigdzie, nigdy nie byliście w środku. Zawsze byliście na zewnątrz, bo tak było wygodniej. Nie chcieliście się trudzić dla Królestwa Bożego, nie chcieliście podjąć trudu i do widzenia. I to jest, kochani, no też taki obraz z życia wzięty. Chyba już kiedyś wspominałem o takim, takiej anegdotce, prawdziwej zresztą, jak pytali pewnego celebrytę, czy on chodzi do kościoła. Tak, tak, jestem wierzący. No ale oni ciągle tam tę pasterkę mają. <laughs> Innymi słowy, był to kazus człowieka, który raz w roku przychodzi na mszę, być może dwa razy, bo jeszcze na święconkę przyjdzie i on też uważa się za wierzącego. Ale właśnie jest tym, jak ci, którzy na rynku, my znamy, wiemy, kto to jest Jezus. O, wierzący jesteśmy, tak. Ale to ich nic nie kosztuje, to jest pusta deklaracja. Tymczasem Pan Jezus mówi, chrześcijaństwo, chrześcijaństwo to nie jest jakaś pluszowa zabawa, to nie jest po prostu jakaś wydmuszka. To jest konkretny trud. Tak jak kosztuje cię trud, żeby coś osiągnąć, musisz, musisz się do tego dobrze przygotować, wiedzą to sportowcy, wiedzą to rodzice. Ile jest trudu w wychowaniu dzieci, tak chrześcijaństwo również jest trudne, w tym sensie, że codziennie niesie ze sobą kolejne wyzwania. W pracy cię wyśmieją, bo jesteś katolikiem, w, gdzieś indziej dadzą ci jeszcze poczuć, że jesteś gorszy. Ktoś inny nazwie cię po prostu człowiekiem ze średniowiecza, jak można wierzyć w dwudziestym pierwszym wieku. A ty? Ty po prostu mierzysz się z tym i wiesz, że nic i nikt nie odbiorą ci radości z bycia chrześcijaninem, bo choć to nie jest popularne, mhm, to to jest po prostu głębokie, to to jest ważne, bo to zmienia twoje życie już tutaj na ziemi. Relacja z Jezusem, która się pogłębia właśnie przez to, jak razem przechodzimy przez różne przeciwności, ona jest bezcenna. Niebo zaczyna się już tu na ziemi, ale nie dla tych, którzy mówią, że he, he, znamy Jezusa, ale dla tych, którzy chcą być w środku i robią wszystko, żeby przez te ciasne drzwi wejść. Nie jako recenzenci z tyłu, ale jako dzieci Boże w środku, które żyją w Kościele i Kościołem. Zatem, kochani, obyśmy nigdy nie byli właśnie w pozycji ludzi z zewnątrz, którzy mhm, może mają etykietę chrześcijanin na czole, ale nie mają wiele wspólnego z chrześcijaństwem, ale takimi, którzy codziennie podejmują jakieś zmagania na niwie tego, że są wierzący. Życzę sobie tego ja sam, sam i wam, kochani. Pozdrawiam serdecznie, ksiądz Dariusz Iwański.